Mamy to? Marić. Nie warto. Dobra, a ty gdzie przepalić ten Quixel, bo nie chce mi się już nim... Trzeba jeszcze raz. Z tymi co? Gdzie te karty przepalić? W żeton draftu? Tam masz taki overall potrzeba zrobić? osiemdziesiąt trzy? Czemu tak dużo? Tam jest jakaś paczka dobra? Czy tylko ten żeton? Stary, ja mam w dupie żeton. Nie no, zobacz. To gra drafty, nikt nie gra draftów, patrz. Token do odebrania jeszcze jeden i jest draft zrobiony. Zobacz, ja wchodzę na YouTube'a, tam goście mają siedem ikon w składzie, zobacz. To jest, to jest mój draft, rozumiesz to? Chłopy na YouTubie mają sto dziewięćdziesiąt jeden drafty, siedem ikon, Ronaldinho Nazario. Ja mam Quagliarellę na S P D z Dempseyem. Neymar, <laughs> nie, jest, jest fenomen jakiś, ja wchodzę z tej gry w ogóle. Niech jeszcze jednego se znajdzie. To nie był on. A to jest moja drużyna, to jest pan Ebi, Ebi Gonzalez, Fofan Sztekiewicz i Fede. Jedna bramka w trzydziestu ośmiu meczach, niezły wynik. Zwykły Leo Pepsi i Vinicius Junior. Szybki futbol, tak, oczywiście, to jest szybki futbol. Jak Fede Valverde? Nieźle. Jego najlepsza cecha to, że ma pięć gwiazdek słabszej nogi. Jezu, pięć gwiazdek słabszej nogi U S P to jest po prostu jakaś abstrakcja. Miód po prostu na palce na padzie, no coś pięknego. I ten zwykły Marquinhos, ej nie, to jest taka siara tym składem na turniej wychodzi. Co tu robi zwykły Marquinhos? Wyjeżdżasz w tym momencie, ja potrzebuję wzmocnień. Tu karty siedzą na liście transferowej, ja, ja nie mam wzmocnień. Podobało mi się, jak napisałeś P L K D, że lubisz ofensywny futbol. P-, powiedział P L K D, że może tak zagrać, stracił trzy gole w dziesięć minut. No tak, to prawda. Lepszy Di Natale czy Jesus Ice? Chyba Jesus już. Dobra, mogę to sprzedać teraz? Dobra, to sprzedam po prostu, co? Ja potrzebuję pieniądze na skład. Bundesfriza może za Marquinhosa? Nie. Stać się będzie na najlepszego Marquinhosa, jak to sprzedasz? Serio? Ceny teraz spadły, więc no, no wiem, że wszystko spadło, no ja wiem. Stary, jestem takim biedakiem. Jakiś jeszcze lew mi ryczy do mikrofonu. Blacky Cupa gram? Żadnego Blacky Cupa, stary, ja jestem interkontynentalną gwiazdą, ja gram Eligela Cupu dwa tysiące euro z mistrzem Europy w pierwszej rundzie. To jest to, jest to, to jest życie. Roder... Ile ja mam siana w ogóle na koncie? Dlaczego ja gram Eusebio nadal? Może Ibrahimowicz do głównego składu, co? Chcielibyście Ibrahimowicza? W sumie tak, tak nie streamuję. To i tak byście go nie oglądali. Kto ogląda YouTube'a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku? Jeszcze FIFA do tego. A Cerbi. A ile kosztuje ten Marquinhos? Yy, Kamilku, co mówiłeś? Że on taki najlepszy już? Bo faktycznie przydałby się. No przydałby się lepszy, bo ten no to... No to nie jest klasa zawodnika już taka, nie? Ibry na rynku nie ma? Jest już, bo zwiększyli mu widełki dzisiaj rano, wiesz? Zwiększyli mu widełki. Jest na rynku. Z cztery banie chodził, jak mu widełki zwiększyli, a potem Staniał. Zaraz zobaczę, ile kosztuje. osiem dziewięć za pięćset k, a ten za dziewięćset to... O nie, tego dziewięćdziesiąt i tak nie mogę, wiesz, bo ma za dużo overa. Czyli ten, na tego my stać. To jest ten, co się upgrade'uje, no to ten nie może być. O, to jest ten. osiem dziewięć Marquinhos, Marcos Aucas Correa. No co, chyba go trzeba kupić, nie? Czy coś innego wzmocnić, jak myślicie? Nie będzie już upów dla tamtych? Czemu nie będzie? Jak on jest road to the final karta. To musi być chyba. A czyli i tak ma dziewięćdziesiąt overall, to za dużo, bo ja mogę mieć w turniejach chyba... Jak można? Trzy karty dziewięćdziesiąt plus plus ikona. Mm-mm. Ale Real ich zniszczy. A, no dobra. No jest Ebi, ta, nie mogę dać Desaiego. No nie, no Desaiego tym dał z bomby, ale no nie mogę. Znaczy, dzisiaj chyba mogę. Dzisiaj nie można tylko kart wypożyczonych w Ligeli. Tak jest. No ale na turniejach od jej nie można, nie? Może sell Messiego i Ginola, no ale Messi kosztuje z trzysta k pewnie, to gdzie na Ginole pieniądze będę miał. Kup Atala I F A pięćdziesiąt k tańszy, to same by... Nie. I tak masz dwie dziewięćdziesiątki? A no tak. Myślałem, że mam trzy. Neja, kurde Neja. Nie chcę chyba Neja, Neja. Wiecie, ja mam spotkań na Messim w ogóle? sto pięćdziesiąt siedem. <laughs> T F. <laughs> Szkoda już sprzedawać. Messi jest całkiem w porządku. Sprzedaj Atala, kup... Miałem Hakimiego. Hakimi jest gorszy niż y, Atal, ale jest od Atala lepszy ten, jak on się nazywa? Ten Traore, tylko nie Adama. Hamari? O, Hamari. On jest lepszy. Może go kupię, co? No tylko to jest taki upgrade, że w sumie po ciulu ten upgrade. No dobra, ale go kupię. Może Messi Inform zawsze coś? No jaka to jest karta? Bo on ma dwie karty. Ktoś wie? Jak ten Eusebio, no dobry, ale jest nie warty ceny, wiesz? Moim zdaniem. Nie, on gra w lidze konferencji. Nie jest warty ceny, ale ja bym taką większości kart powiedział, że nie jest warta ceny, wiesz? Ale no jest dobry, jest dobry Eusebio. Kończy co ma kończyć. Zazwyczaj przynajmniej, tak? Zazwyczaj. No jakiś chillowy styl gry chyba. A co na niego się daje? Kotwicę? Wartownika? Kotwicę chyba. Albo cienia? Może i tak dam cienia? On tak to... O kuźwa, promocja była! Ile meczy mam na Fofanie? No zaraz zobacz. Dobra, daj tego. O kurde. Gadzie śmierdzący. Po co się robić tego S O z francuskiej w S B C? Nie wiem, o kogo chodzi. Może Modric za Valverde? Kurde, ale ten Valverde jest serio dobry, a Modric to mi się wydaje do takiego mojego aktualnego playstylu taki za drobny. Ja potrzebuję takiego chłopa z jajami. Fofana ile ma meczy? pięćset siedemdziesiąt osiem, to dużo? Nie pamiętam, kiedy on wyszedł, ale dosyć dawno. sto siedemdziesiąt k dawałem za Atala, co jest? O. Tak jest droższy niż ten Hamariri. Może Cannavaro albo Diallo. O, Diallo, bez kitu, Diallo. Zapomniałem o tym gościu. Diallo i Renato Sanchez. Ja pitole, ale jesteś totalnym fiveheadem. Poczekaj. UEFA Donnarumma? Tylko ja mam niewymiennego tego Donnarumma zwykłego, wiesz? Ważne transfery to były? Tak. Czemu taki drogi ten Atal jest? Dlatego Renato to mnie nie stać? dziewięćdziesiąt jeden k. Patrz, i z tym będę miał ponad sześćset. Rozumiesz, o co chodzi? Renato kosztuje siedemset k.
Nawet mniej. Nice. siedemset sześćdziesiąt tysięcy. To ile kosztuje taki Valverde? Bo ja za niego da już dużo dałem chyba. czterysta ka. Powiadomienie Tinder? Ja mam Tindera na telefonie? Czyli miałbym, tak? Bo ten Diallo chyba jest tani. A Marquinhos niewymienny jest, no. O kurde, on kosztuje trzysta ka? Co jest? Serio aż tyle? To mi chyba nie starczy, czy mi starczy? Czekaj. Diallo i Renato trzysta plus sześćset sześćdziesiąt to masz dziewięćset sześćdziesiąt, tak? Ej, miał, czekaj, zgrania by nie było chyba w teamie w ogóle. Bo Skinia Viniciusa połączenie, więc nie będzie miał zgrania. Renato na S P O, Eusebio zielony link. Kurde, oni mają po osiem zgrania. Niedobrze. Chociaż w sumie mógłbym dać po prostu za Militao tego Marquinhosa osiemdziesiąt dziewięć. Albo tutaj. O nie, bo wtedy na Renato bym miał, to nie. Zamień Eusebio z Renato i Courtois bramka, Eusebio z Renato i Courtois bramka. Tak! Nie! A tak, bo oni są z tego samego klubu. Zobacz, to jest Hyperlink. F C Lille. Czyli można zrobić tak, albo to co było i kupić po prostu Marquinhosa osiemdziesiąt dziewięć. I teraz pytanie, czy lepszy jest Valverde i Marquinhos osiemdziesiąt dziewięć, czy Renato Sanches i Thiago Diallo. Nutka, idziemy od początku z tym utworem. No dobra, to ja to robię. W tym momencie, tylko ja mam mecz za czterdzieści minut, oni się muszą sprzedać. Ważne z tym Militao, bo pot ma wyjść trzydziestego jednego, to jego wersja Adidas spadnie. Dobra, do tego czasu to może będę pamiętał, tak. Dobra, tylko pierw kupię tego Renato Sancheza, żeby nie było w razie czego komplikacji. Fede Valverde muszę opitolić po prostu. Belk na bramce potrafi się wylać? Ta? A grał ktoś Courtois? Potwierdza? Wiesz co, miałem tego Marquinhosa osiemdziesiąt osiem i pomiędzy tym a tym zwykłym nie ma różnicy moim zdaniem, wiesz? Dopiero ten osiem dziewięć dopiero. Tak, osiem dziewięć, no osiem dziewięć. osiem osiem i osiem siedem taki był dla mnie zero jedynkowy, to samo. Ale dzięki za donate. cztery dwa cztery. Tak musi iść. Wek. Jest! Bańka do przodu. Ten Thiago jest chyba całkiem niezły, mi się wydaje. On taki jest, no, solid player, solid player. dwieście dziewięćdziesiąt pięć ka na cieniu, biorę w ciemno. No i git. I kogo jeszcze potrzebuję? Tego Courtois, ta? Weź Ifa Courtois na basicu i będzie top. A nie wiem, czy mnie stać na Ifa Courtois. Podejrzewam, że nie. sześćdziesiąt ka kosztuje, tak? Awara nie chcesz? Nie, moim zdaniem Awar jest mocno średniawka, mocno średniawka. Pyk, jest Tibo, welcome. Dobra, ty nie masz zgrania, ty i ty. Ty będziesz miał. Jak Petit Mit w tym roku lepszy od Kante? Nawet jak lepszy, to pewnie nie warto dopłacać. Jak ja mu zmienię po, kurde, no ale czy warto? No dobra, no niech będzie. W ogóle trafiłem Diabiego. <laughs> No nic nie zrobił w pięciu meczach. Ale nie wygląda to tak źle jak godzinę temu moim zdaniem. Wygląda to dosyć nieźle. Jeszcze że Eusebio wytrzymał do tego turnieju, to jest fenomen. Wypadałoby coś zagrać, bo nic nie grałem jeszcze dzisiaj. Wydaje mi się, że kwalifikacja do F C jest chyba najlepszą opcją, bo jeszcze nagrody będą za to zajebiste. Tylko trzeba zrobić dziesięć zero. Za dziesięć zero teraz w kwalifikacjach masz pakę za trzydzieści pięć ka, za pięćdziesiąt i za sto ka. Tylko musisz zrobić dziesięć zero. <laughs> To jest <laughs> większy tryhard w kwalifikacjach musi być niż, no wiadomo w czym, niż w normalnym Fut Champions. Ciekawe jak ten Renato czy faktycznie będzie taki dobry, ten Thiago Diallo. Tyle ludzi nim gra. dziesięć zero w pół godziny? Nie, to chyba ludzie nie wychodzą, mi się wydaje.
Nieźle. W ogóle mam dużo Portugalczyków w składzie teraz. Jest Ebi, jest Diallo. Kto jeszcze jest? Kurde, chyba nikt. Myślałem, że więcej. A, Renato. <laughs> Nie no, ten miejscu to jest taki debil. Trafiłeś Ronaldinho mit z paczki? No to nieźle, to nieźle. pierwszego maja? Jak maja? Co ty mówisz? Ole, ma elegancki nick, gościu, no. Elegancki nick, naprawdę. Stoiczków, nie wiem. Szokowałeś mnie po prostu tym, że napisałeś Stoiczków. Jaki Stoiczków, wariacie? Messi! Ale Messi jest goatem. To widać przecież od razu, nie? Okej. Zarajda. Nie no, ten Eusebio jest taki dobry, dobrze, że to trafił. Już go chciałem tak lekko pochwalić. W niechwalebny sposób. Długo będzie to samo co z Piqué i Zyle, tylko Saint Maximin i Greenwood. O, i znowu będzie hypik na Saint Maximina do momentu, aż nie wejdzie w pole karne, nie? To jest taka karta właśnie. A szkoda, to zajebisty napastnik. Był Titi i Puyol. <laughs> A miał Trenta i Salaha z S B C zrobionego, co jest? Nic nie mów nawet. Skupujemy to. Uuu, była lipcia. No. Koszto... Tyle kosztował cały czas, to jest niemożliwe. O, Coutinho i Alessandrina. O. Ten, jak on ma? Ibrahimowicz, nie? No wydaje mi się, że Ibrahimowicz będzie mega dobry. Kurwa, pięć sztuczek. Dryb, tego, dryblingu, tej zwinności e, i równowagi to ma w sumie więcej jak Nazario. Staminę też ma. Główki dziewięćdziesiąt dziewięć. Tempo ma. No gość ma wszystko. Zrobiłem kwalifikację do Fut Champions, nie wiem, w dziesięć minut.